Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Dariusz Legutowski, radny miasta Zielona Góra, Platforma Obywatelska. Witam.
Witam serdecznie, witam Państwa, witam Pana redaktora.
O poranku taki widzę trochę zaspany, panie radny. Jeszcze się dobrze nie wybudził.
No tak bywa z rana, że trzeba się najpierw gdzieś tutaj rozruszać, żeby nabrać tej pełnej siły.
No to się rozruszamy, liczę na to, <laughs> porozmawiamy sobie. Zacznijmy naszą rozmowę od obwodnicy południowej Zielonej Góry, bo ta już jest na ukończeniu. Gdzieś mniej więcej chyba za 2 miesiące powinniśmy zacząć poruszać się tą nową arterią. Chociaż arteria to chyba zbyt dumne, zbyt mocne słowo. To po prostu obwodnica południowa Zielonej Góry. Ona ma w swoim zamierzeniu rozluźnić ruch między innymi na trasie północnej. Cieszy to pana, że pojedzie pan nową trasą, bo to będzie przebiegało między innymi w pobliżu gdzieś pana domostwa.
No, powiem szczerze, że po pierwsze radni to trzeba chyba zaznaczać na każdym możliwym spotkaniu Platformy Obywatelskiej.
Ta trasa.
W poprzedniej kadencji Rady Miasta podjęli decyzję i byli za tym, żeby tą obwodnicę południową wybudować. Zresztą też jeździli, zmodyfikowali lekko przebieg tej drogi, ponieważ ona tam gdzieś przez jakieś miejsca cenne przyrodniczo miała przebiegać i w jakimś tam kompromisie została oddalona od osiedla Jędrzychów, tam około 400 metrów w kierunku Ochli, czyli to jakiś jest tam kompromis. Poza tym też były ochronione tereny przy Raculi. Także to jeśli chodzi o historię. Natomiast w tej kadencji ta inwestycja jest realizowana. W tym roku ma być skończona. W budżecie miasta jeszcze są ostatnie środki zapisane na skończenie tej inwestycji. Część mieszkańców na pewno będzie zadowolona, szczególnie z Ochli. Mówią, że tak, to dla nich jest bardzo dobra droga. Czy Jędrzychów będzie z tej drogi korzystał, nie wiem. Raczej nadrabianie kilku dodatkowych kilometrów,
A dlaczego Jędrzychów może nie korzystać z tej drogi?
albo trzeba byłoby się cofać.
Znaczy jadąc w kierunku miasta, centrum miasta, o tym mówimy, tak?
No, tak, jak a większość pracowników, jak jedzie to w kierunku miasta, centrum miasta, chociażby do urzędu miasta, to do obwodnicy będziemy jechać?
Mhm.
Nie bardzo. I to, że tak powiem, tak.
No nie, to by nie miało sensu akurat w tym momencie.
No albo chyba, że gdzieś ktoś tam na jakimś odległym miejscu w Zielonej Górze, ale też na przykład w okolicy ulicy Zjednoczenia, czy mieszkańcy będą wybierać tamtą drogę. Jeśli nie jest tak źle i nie jest tak mocno zakorkowany dojazd nawet w szczycie, 15 minut można dojechać. Także ja nie wiem, czy do końca mieszkańcy Jędrzychowa będą korzystać z tej drogi, czy to odkorkuje Trasę północną.
Trasę północną, bo takie jest zamierzenie.
Nie jestem pewien. Chyba że prezydent zrobi to, co powiedział, że wprowadzi zakaz wjazdu ciężarówek. To może w ten sposób przymusić do, że tak powiem, takiego tranzytu większego.
Mhm. Bo tu chodzi chyba o to, że ciężarówki jadące szczególnie od strony południowej, czyli Żar, powiedzmy Żagania, czyli z autostrady potencjalnie chyba tej A18, żebym dobrze się wyraził, bo tej remontowanej, która tam przebiega, ona przechodzi dalej do Niemiec w kierunku Cottbus i zjeżdżając z tej trasy, ciężkie samochody jadą w kierunku Zielonej Góry i mogą wybrać, znaczy będą musiały w tym momencie wybrać wjazd na obwodnicę, nie będą jechały obwodnicą w lewo, czyli w kierunku trasy północnej, tylko będą musiały pojechać w prawo i poprzez tą nową trasę dojechać do S3. Takie jest chyba zamierzenie, jak rozumiem.
No to by było, że tak powiem, domknięte całe koło, ring, jeśli by był zrobiony wjazd do S3 na obwodnicy, w miejscowości to się nazywa Niedoradz.
Które miejscowości? A, to mówi pan o tym pociągnięciu tego ringu jeszcze dalej, tak?
Tak miało to być do końca zrobione, a idealnie by było dla wszystkich.
Czyli od Zatonia do... Mhm.
Moim zdaniem to troszkę mało...
To tak ma być podobno za parę lat. Jest taki pomysł podobno.
To jest droga, która ma dwa pasy, jeden w jedną, drugi w drugą.
Mhm.
Czy można mówić o obwodnicy? No, o takiej drodze, średnicówce, która jest praktycznie no, w mieście, bo to nie jest przed miastem.
Czyli część ringu takiego powiedzmy, tak?
A
Zielonogórskiego.
chciałoby się, żeby to było dwupasmowa i wjazd przed Świdnicą do węzła w Niedoradzu. To by była obwodnica. I o czymś takim mówiliśmy w wyniku konsultacji, które tam miały miejsce w różnych miejscach, żeby tak to wyglądało. Były takie głosy. Jednak wybrano inny przebieg. Idzie ona przez de facto z Las Piastowski. Nie wszyscy są z tego powodu zadowoleni.
A pan jest zadowolony?
Czekamy na efekty.
A pan jest zadowolony? Pan był zwolennikiem takiego przebiegu trasy?
Ja od samego początku, jeszcze w 2015 chodziłem jako mieszkaniec Jędrzychowa, który najbliżej tutaj miał tą obwodnicę, de facto 200 metrów miała być od naszych domów, no żeby to zmienić ten przebieg. Jakiś tam mały efekt uzyskaliśmy, nie do końca jesteśmy zadowoleni, ale no czekamy na efekty, czy to, co było założone, no bo już jest ta droga wybudowana, to musimy, że tak powiem, teraz poczekać na to, czy ona przyniesie zamierzone tutaj te efekty, czy ruch się będzie tam odbywał.
No, pan jako przedsiębiorca wie o tym chyba najlepiej, że należy teraz poczekać i zobaczyć, jak to będzie się dalej, no, jakie efekty uzyskamy tę trasą, bo to nie chodzi tylko o samą budowę przecież drogi, ale również o to, co ona przyniesie potencjalnie na przestrzeni i paru lat.
Martwi jedna sytuacja taka, że teraz jest koniec w tym roku, a weszły takie rozporządzenia, że wykonawca, który wykonuje tą inwestycję, ma prawo ubiegania się o rekompensatę, ponieważ wzrosły koszty prowadzenia działalności, czy tam koszty utrzymania pracowników i tak dalej.
Tak.
No i miasto stoi przed poważnym problemem, bo musi, że tak powiem, się dogadać z wykonawcą, żeby te podwyżki nie były bardzo wysokie.
To nie było do końca uwzględnione, bo spodziewaliśmy się, że to będzie zrealizowane według kontraktu, jaki został podpisany. Wydawało się to kiedyś, że to są duże pieniądze, a ostatecznie to jest nowa chyba informacja, w tym roku wyszło, że jednak tych pieniędzy braknie i trochę z budżetu trzeba będzie oddać jeszcze dla wykonawcy.
Mhm. No zobaczymy.
Mam nadzieję, że prezydent będzie negocjował bardzo dobrze i jak najmniej.
A tu ironię wyczułem dobrze, że pan życzy prezydentowi dobrych negocjacji. No.
Oczywiście, że tak, bo to są nasze pieniądze wspólne wszystkich.
Dobrze.
Później braknie na inne rzeczy.
To dokładnie tak jest. Panie radny, no to porozmawiajmy jeszcze o kąpielisku w Ochli. Państwo krytykujecie od początku tę inwestycję, no bo nie bójmy się tego powiedzieć, ona będzie prawdopodobnie taką trampoliną do kolejnej kadencji Janusza Kubickiego na stanowisku prezydenta miasta. O to tutaj chodzi.
Czy ten obiekt zadowoli wszystkich mieszkańców? Trudno powiedzieć. Czy będą mogli z niego skorzystać przez te 2-3 miesiące w ciągu roku? Też nie wiadomo, czy tam się te parkingi będą wydolne na tyle, żeby przyjąć mieszkańców.
Czyli sugeruje pan, że tyle osób będzie przyjeżdżało, to jednak będą przyjeżdżać mieszkańcy.
Mieszkańcy będą z tego korzystać. Tyle tylko, że my też nie krytykujemy w ten sposób, że nie chcemy, żeby tam nic nie powstało. My chcieliśmy, żeby to powstało. Zresztą przypomnę, że prezydent i jego ekipa, czyli Radni Zielona Razem w 2018 roku czy 2019 przygotowali projekt w budżecie obywatelskim na 1 000 000 złotych, że ta inwestycja będzie kosztować jako taka przygotowanie do modernizacji. Później się te kwoty znacznie zaczęły zwiększać i chociażby w tamtym roku, to my właśnie kwestionujemy, inwestor, czyli Mosir, pokazał kwotę 46 milionów brutto, że chce wydać na ten obiekt, po czym na sesji Rady Miasta prezydent przedstawił nam, że potrzebuje zwiększyć około 41 milionów, blisko 41 milionów złotych kwotę na ten przetarg i skończyło się to kwotą 87 milionów złotych blisko.
Ale to może ja wejdę w słowo, bo tu 46 milionów, tak? Pan ma tutaj ten dokument z Mosiru, a być może to chodzi o to, że to jest z przetargu?
Tak, z przetargu.
Nie.
Tak.
Jaki to jest przetarg? Na co?
To był przetarg Mosiru na budowę kąpieliska i te 46 milionów to była informacja, że inwestor jest w stanie tyle wydać
Mhm. 46 ze swoich pieniędzy.
ze swoich pieniędzy.
A jak do tego dodamy 30 milionów z Polskiego Ładu i 17 z Urzędu Marszałkowskiego, to jest 90. Czyli tyle, ile mamy.
To później były dokładane te rzeczy. Tu były w tych pieniądzach już przeznaczone.
Aha. Czyli to była całość, rozumiem, tak?
Tak.
30 milionów też z Polskiego Ładu. Takie były założenia pierwotne.
To były pierwotne założenia.
I państwo chcieliby, chodzi o to, żeby za tyle budować, a nie za tę kwotę, którą mamy dzisiaj.
Tak, dokładnie. I proszę zobaczyć, to był dokument z 27 stycznia, po czym została zwołana sesja nadzwyczajna i 24 lutego 2022 roku została wybrana oferta, jedyna, bez jakby refleksji i do tego mamy jakby uwagi, że ja nie jestem pewien, czy jakbyśmy ogłosili drugi przetarg, czy nie byłoby taniej.
Mhm. Jedna firma się zgłosiła.
Jedna firma się zgłosiła, W sumie kółko się zamknęło, bo tak, pieniądze z Polskiego Ładu 29 milionów, tak? Tam taka tablica jest.
No to prawie 30, tak. Mhm. Tak.
Spółka, która wygrała z 100% de facto z kapitałem Skarbu Państwa, czyli rząd da pieniądze i tak.
Exalo, tak? Firma. Mhm.
PGNiG jest właścicielem 100% tej spółki.
Tak, wiemy o tym. Mhm. Spółki Exalo.
Zarejestrowana jest też spółka de facto nie w Zielonej Górze, tylko w Pile. I te pieniążki, że tak powiem, z rządu wydane, zatoczą koło i wrócą do spółki rządowej.
Tylko zastanawiam się, jeżeli chodzi o te przetargi, to zobaczmy, co się na przestrzeni ostatnich kilku lat generalnie działo. No, podnoszenie cen ze względu na to, że są podwyżki, że inflacja zaczęła galopować, ale to powiedzmy w ostatnim roku. Wcześniej była podwyżka cen materiałów. Ja wiem, że przetargi chociażby no różne, no przetarg też na budowę Centrum Zdrowia Matki i Dziecka, no też robiono dwa razy, tak? I w rezultacie za te same pieniądze jest trochę mniej zbudowane. Pytanie, czy dałoby się za tę kwotę 406 milionów zbudować, zrewitalizować na tyle, na ile mieszkańcy wybrali też na drodze konsultacji społecznych to, co miałoby tam być zrobione.
Podobne obiekty powstają w Polsce, chociażby w Legnicy Aquafan za 26 milionów. Trochę mniejszy, ale da się wybudować obiekty, które spełniają oczekiwania mieszkańców.
Mhm.
W tym miejscu wielki obiekt może generować problem dla dzielnicy, szczególnie dojazd dla mieszkańców Ochli. Tam jest mała droga, widzimy, jak są jakieś różnego rodzaju imprezy, chociażby w skansenie, to potrafi się tam robić korek na przykład na 15 minut. I co się będzie działo? Czy to będzie drożne? Zobaczymy. Czy wszyscy będą dojeżdżać nagle z powrotu do domu przez obwodnicę, pracując w centrum miasta? Nie jestem pewien. Spodziewam się, że może być to utrudnienie w sezonie letnim, jeśli chodzi o przejazd tą drogą. Pieniążki na ten cel. Warto zrobić kolejny przetarg, chociażby teraz. Zobaczmy, co się dzieje. Teraz pewne materiały, chociażby budowlane, potrafią trochę stanieć. Jest większa konkurencja, bo brakuje inwestycji. Wycofają się inwestorzy z budów i można negocjować lepsze ceny. Czy tak by było? Trudno powiedzieć, ale nawet nie podjęto tej decyzji, nawet nie spróbowano, żeby dla świętego spokoju przeprowadzić jeszcze jeden przetarg, żeby się można było zastanowić.
Mhm.
To było po prostu rzucenie na sesji Rady Miasta. Trzeba podnieść 41 milionów. Robimy ekstra uchwałę i zwiększamy budżet. No, tak nie do końca.
Dobrze. Panie radny, na koniec jeszcze mamy minutkę, jeszcze jeden temat. Chciałem pana spytać, czy w dobie kryzysu powinny zostać podniesione ceny wejść na basen na CRS, bo mamy 12 zł standardowa cena od 14-15 lat, jak został otwarty ten basen, ta cena chyba cały czas funkcjonuje. I czy powinny zostać zlikwidowane bezpłatne przejazdy MZK dla dzieci i młodzieży w mieście Zielona Góra?
Decyzje o takich cenach zarówno przejazdów, jak i biletów do CRS-u były podjęte w poprzednich kadencjach przez prezydenta, który uważał, że tak musi być, bo to jest jego jakby element de facto i też kampanii wyborczej, i polityki miejskiej. I w związku z tym prezydent będzie też podejmował tutaj decyzję, co dalej z tym zrobić.
Ale pan podniósłby za tym rękę jako radny?
I mając większość w Radzie Miasta, przegłosuje razem z PiS-em to, co uważa, bo kompletnie się z nami nie liczy, nas nie słucha, nie odpowiada na nasze pytania. My musimy sami grzebać w dokumentach, co nam zabiera dużo czasu i też jest ryzykowne, bo możemy nie wszystko wiedzieć, prawda?
Ja rozumiem, panie radny, no ale państwo też będziecie dobrze wystawiali kandydata na prezydenta i abstrahując od tego, jaki będzie wynik wyborów, to pan by podniósł generalnie rękę za czymś takim, że podnosimy na przykład ceny wejściówek na CRS i na przykład zabieramy bezpłatne przejazdy na czas kryzysu młodzieży, dzieciom, no, tym, którzy dojeżdżają do szkół.
Na pewno nie można tego zrobić tak, jak ostatnio to miało miejsce w przypadku połączeń kolejowych, prawda? Gdzie w tym roku znacznie podrożały bilety, są droższe niż w innych miastach. Widać, że ta komunikacja jest miejska, czy międzymiastowa jest bardzo ważna i powinniśmy w to inwestować. Proszę Państwa, u nas w Zielonej Górze jest chyba 750 samochodów na 1000 mieszkańców. Czyli widać, że no, to jest 3 razy więcej niż w Stanach Zjednoczonych w Nowym Jorku.
Za dużo? Za mało? To gdzie, u nas jest 3 razy więcej samochodów na mieszkańca niż w Nowym Jorku?
Tak. Takie są dane.
To ciekawe dane, to powiem, <laughs> pierwszy raz słyszę o czymś takim, jestem zaskoczony. Dobra, ale uciekamy od tematu, panie radny.
Powinniśmy myśleć i de facto pozostawić przy jakimś kompromisie. Warto by było razem
Czyli nie podnosić cen i nie zabierać bezpłatnych przejazdów. No, umówmy się.
z radnymi porozmawiać. Ja jakbym był prezydentem, to bym się spotkał z radnymi i im przedstawił, jak wygląda sytuacja i próbował jakby lekko renegocjować. Nie drastycznie, ale delikatnie pomyśleć o podwyżce pewnych tutaj cen, zarówno biletów do wejściówek, bo koszty energii strasznie podrożały.
Mhm.
Tutaj mamy i autobusy elektryczne, energię na dzisiaj kupujemy, nie mamy zabezpieczenia w swoją energię, bo nie mamy żadnych tutaj jakby stacji, które produkują prąd.
Nie mamy reaktora żadnego, tak przydomowego jeszcze.
Nie mamy paneli fotowoltaicznych, ani dużych inwestycji. Na razie to, co jest, to na 30% zapotrzebowania energetycznego MZK ma wystarczyć. No i to oczywiście strasznie mocno podrożały koszty prowadzenia CRS-u. Tam sama rachunek za prąd to jest ponad 22 miliony, także nie wiem, czy jest na VAT na ten rachunek w tym roku.
I będzie niestety jeszcze drożej. Musimy kończyć. Musimy kończyć. Dariusz Legutowski, radny miasta Zielona Góra, był moim państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Za uwagę dziękuję Daniel Sawicki. Dziękuję państwu, Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po 9:00.